Felieton Tomasza Olbratowskiego w RMF FM.
Żadna Kamala Harris, żaden Donald Trump, nazwisko jest jedno. Tomasz Olbratowski.
<clears throat> To jest też i imię.
Ale to jest, no imię i nazwisko składa się na nazwisko jako takie, no.
No.
Syn starego Olbratowskiego.
Aha, dobra. Tak jest. Wśród dymu palonej przez polityków PiS odzieży kupionej od firmy Czerwone To Zło, po polsku Red is Bad, posłowie tej partii zapowiedzieli złożenie na najbliższym posiedzeniu Sejmu wniosku o wotum nieufności dla minister zdrowia Izabeli Leszczyny. Wśród powodów wymieniałem m.in. długie kolejki do specjalistów. Potrzebny jest minister zdrowia, stwierdził prezes Kaczyński, który będzie miał rzeczywisty plan skrócenia kolejek. Ale odkąd pamiętamy, pojawiają się obietnice polityków, że skrócą kolejki do lekarzy i jakoś żaden rząd nie skrócił, bo skracanie kolejek do lekarza specjalisty, ta obietnica weszła na stałe do repertuaru obietnic, czyli stały się tradycją polskiego obietnictwa wyborczego. Skrócenie kolejek do lekarzy spowodowałoby ten zanik tradycji, a na to nie możemy sobie pozwolić. Poza tym policzmy, ilu jest lekarzy, a ilu pacjentów. Lekarzy w przeciwieństwie do chorych nie przybywa, bo Polacy jakoś tak nachalnie zaczęli dbać o zdrowie. Z byle wyrostkiem latają do pediatrów, tak? Z byle złamaną nogą do ortopedystów. Jakby nie można było napić się naparu z ziół. Z byle wrzodem żołądka do kogoś jeszcze innego i tak dalej, i tak dalej. A prawdą jest też, że teraz rządy w dziedzinie zdrowia to nieco co dawniej. To nie ta klasa. Kiedyś dyrektor Wojskowego Instytutu Medycznego przywoził na Żoliborz panu prezesowi Kaczyńskiemu kulę. Minister Niedzielski ujawniał dane osobowe. Minister Szumowski kupował maseczki od znajomego instruktora narciarstwa. No działo się, troszkę się działo. Dajmy więcej czasu rządowi, apeluję tutaj do PiSu i pani minister Leszczynie. Może te piękne czasy wrócą.